Witam, dzień dobry, a raczej w naszym przypadku dobry wieczór, bo już jest tam w okolicach godziny 17. Jesteśmy dzisiaj na modernizacji kotła olejowego, w którym wymieniamy stary palnik peletowy, który był zamontowany w kotle olejowym Buderus 200 kW. Jesteśmy w trakcie montażu palnika na pelet firmy KIPI 150 kW. Ten palnik się uszkadzał, były tam problemy z rozpalaniem, więc to wymieniamy na ten nowy model palnika KIPI samoczyszczącego z obrotową komorą spalania. A stoję przed bardzo ciekawym miejscem. Jesteśmy w Zamku Bierzgłowskim między Bydgoszczą a Toruniem. Stoimy przed bramą, jedną z bram wejściowych tego budynku. No jest ciemno, więc tam niewiele widać. Zachęcam do odwiedzenia tego miejsca, bo naprawdę są fajne tutaj miejsca do oglądnięcia. Jest to zamek krzyżacki z XIV wieku. W tym momencie jest tutaj mały klasztorek. Jest to miejsce, w którym się spotykają księża, są jakieś niektóre imprezy tutaj robione, jakieś bale przebierańców, stare, no, fajne inne klimaty. Przejdę do naszego tematu. Myślę, że będzie moment, no może jak się uda złapać księdza Andrzeja, który tutaj wszystko tutaj zaangażował się, zajmuje tym całym budynkiem. No bo jak będzie moment, to ja poproszę go może, żeby trochę powiedział o tym miejscu, w którym teraz jesteśmy. Wejdziemy teraz na dół do piwnic, czy do tutaj tej części, w której jest zamontowany kocioł na olej opałowy, kiedyś Buderus 200 kW, zmodernizowany na ten stary palnik. Po tym starym palniku, no niestety on się uszkodził, no to zmieniamy go na palnik KIPI. Jest też drugi kocioł na olej opałowy, Paromat Simplex. <clears throat> On tu dalej na oleju pracuje. Jak widzicie, dochodzimy tymi tutaj tunelami do tego miejsca. Chłopacy tu już działają. Wymieniają w tym momencie podajnik peletowy. Jest to 5-metrowy podajnik peletowy, który przez tą ścianę przechodzi do silosu. Za chwilkę go pokażę. Podaję pelet z głównego silosu do kotła peletowego. Wymieniamy go na nowy. Na dole widzimy palnik na pelet, o którym tu mówiliśmy. Musimy go zmodernizować, tą flanszę dociąć do odpowiedniej długości. To jest 150 kW. O, proszę bardzo. Niemały. Tutaj ten kocioł tak to wygląda. To jest już naprawdę wieloletni kocioł. Myślę, że to są lata 90., bo w tych latach 90. najwięcej się tych kotłów olejowych montowało. To jest modernizacja właśnie tego 200 kW kotła. Stary palnik, który tutaj dotychczas był zamontowany. Popękał tam w środku, no już z niego tam nie za wiele zostało. Stara konstrukcja, ale swoje lata przepracowała, działało. Modernizujemy drzwiczki, musimy powiększyć tutaj ten otwór, który był na ten większy palnik. Zmodernizować, wymieniamy automatykę. Z tyłu jest wentylator wyciągowy, którym tutaj będziemy musieli go jeszcze zasterować, bo on tutaj wyciągał zbyt dużą temperaturę gazów.
Taką mamy pracę.
Podajniczek. I przechodzę do silosu, w którym... Proszę, przejdę. Przechodzę do silosu, w którym do zbiorniki do wody użytkowej, kąpielowe. No i tu mamy silos. Zobaczcie, jakich nie jeden pub i jakieś fajne miejsce chciałoby w takich murach mieć jakąś swoją fajną restaurację, bar, pub. A tu mamy magazyn paliw, no bo to jest naturalne miejsce, w którym po prostu <laughs> zostało wykorzystane do magazynowania peletu. Z jednej części, ten, o którym mówiłem, ten podajnik jest tam włożony, w tej rurze jest włożony, no, będzie włożony dokończony nasz podajnik, on będzie z dna pobierał. Drugi podajnik jest ten, który przesiąga z tej części pomieszczenia z dołu, bo tutaj to, co wpadnie z tej strony, nie ma jak dojść z tamtej strony. To jest stara instalacja, to już tak już było, my tego nie tykaliśmy. Tak to poprzedni instalator to wykonał. Funkcjonuje to. To ręcznie można włączyć, że ten podajnik po prostu z tej części mniej używanej przesypuje się do tej części używanej. Kolejny podajnik z tamtej strony jest tak, że gdyby tam nie duży samochód pneumatyczny nie był w stanie przywieźć peletu, to tutaj z góry można ręcznie workami wsypać przez ten mały otwór. Dobra, tutaj mamy tą czerpnię. W tej czerpni na zewnątrz jest taki mechanizm, że można przymykać, zamykać i otwierać, ile tego peletu ma być wsypywane do środka do tego podajnika. Stamtąd jest spirala, która pobiera pelet do pomieszczenia obok, gdzie widzieliśmy tutaj chłopaków. No pelet nie jest, pelet, który tutaj jest, nie jest najlepszej jakości, ale funkcjonuje to. Szczególnie jak to było działało na tym starym palniku, no to na pewno będzie działało na naszym palniku samoczyszczącym. Dobra, fajnie to chodzi, fajnie to wygląda. Będziemy to zaraz kończyć, montować, a potem regulacja, no co będzie pewnie jakimś tutaj problemem, bo mamy trochę tutaj różne informacje co do tego, jakie jest zapotrzebowanie energetyczne, więc będzie pewnie jakiś proces regulacyjny. Pokażę Wam tutaj to jeszcze to pomieszczenie. Myślę, że naprawdę nie jedna restauracja chciałaby takie pomieszczenie u siebie mieć. Tu jeszcze chciałem pokazać, jak wygląda drugi kocioł olejowy. Kocioł Viessmann, Paromat Simplex, to chyba z 300. Znowu zbiornik do wody użytkowej, zbiorniki do oleju opałowego. To jest funkcjonująca jeszcze część instalacji, rozdzielacz i wracamy naszymi lochami. XIV wiek. Wszystko. Naprawdę stare czasy. Wiele przeróbek, wiele instalacji.
Fajne miejsce, na pewno ma dużo historii. My, mam nadzieję, że złapiemy jakimś przy innym okazji księdza Andrzeja, który trochę poopowiada, bo bardzo fajnie opowiada tutaj o tym miejscu. Może się uda coś nagrać takiego, co by nam przy okazji tych naszych spraw technicznych, może trochę takich z innego miejsca, z takich ciekawostek nam opowie. Ale zobaczcie. Z tego, co słyszałem, to jest zamek z XIV wieku, który jeden z niewielu nie został wyburzony, bo jakaś tam była historyczna akcja, którą miało być wyburzone. Ten z jakichś względów nie został wyburzony. Nie wiem, czy to w ogóle nie wiadomo czemu nie zostało wyburzone, czy ja tego nie wiem, ale no, stoi, ma się dobrze. Fajna, fajna sprawa. Wkładamy podajnik. Flanszę, którą tu mamy, to jest flansza w pełnej długości. Można sobie zamawiać flanszę już w odpowiednim wymiarze, ale niestety nie wiedzieliśmy, jak tu będzie, jaka będzie potrzeba, więc zamówiliśmy maksymalny długość tej flanszy, nie krótszy. Już teraz sobie wszystko zwymiarowaliśmy porządnie. Musimy odciąć naddatek. Złożymy te elementy razem, zwiniemy tak, to mamy przygotowane takie złączki, no i będzie odpowiedniej długości. No bo ten kocioł trochę jest nietypowy. Ma tutaj drzwi takie, które mają swój kołnierz, to pomijając ten kołnierz, to jeszcze jest tutaj drugi kołnierz, więc trudno to dobrać na oko, więc nie ma co na oko, zrobiliśmy tutaj dokładnie na miejscu. Część roboty, czyli zmodernizowany jest przód.
Wiercisz tu, Włodek?
Wkładamy
Pasuje ta wysokość, tak?
palnik, skrócona flansza dystansowa
Tutaj nie będziesz mógł No to wiertu i zaznaczę.
na odpowiednią długość. Mamy tutaj taką złączkę zrobioną z tej blachy, jak widzicie. I niedługo będziemy wsuwać palnik do środka. I kolejna ta praca wykonana. Nowy palnik, stary palnik. Trochę różnica. Ostatnie szlify. Flansza skrócona. Że dobraliśmy tak, że palnik nawet pół centymetra luzu nie ma, więc błąd półcentymetrowy spowodowałby, że palnik by tu się nie dało otworzyć palnika, więc dobrze było, żeśmy to zostawili na miejscu, dużo więcej pracy z tym skróceniem flanszy, ale było tak ciasno, że była to konieczność. Podajnik nowy zamontowany, przesypujemy go, drzwiczki zmienione, przez drzwiczki mówię o tym, że drzwiczki przerobione, obudowa przerobiona. Tu jest resztki z flanszy zostały, tyle już musieliśmy odciąć tej flanszy. Drzwi z ociepliną zostały przerobione. Trochę zabawy z nitami, tu się Władziu męczy.
Ale to jest zrobione na pewno stabilnie, konkretnie, tu się na pewno nic nie zadzieje. No i mamy koniec. Skończyliśmy regulację urządzenia. Udało się wszystko wyregulować na w miarę pozytywnym poziomie, czyli 82% sprawności, pomijając wentylator wyciągowy, który tutaj był zamontowany, jest zamontowany, ale go nie uruchomiliśmy, bo wyciągał całe ciepło z kotła. Kocioł 200 kW został ustawiony na mocy 100 kW. To jeszcze założymy tą ocieplinę, która jest na końcu tam jeszcze z boku. Właśnie kończymy wypisywać dokumenty gwarancyjne, ale fajnie urządzenie zostało tutaj skonfigurowane, ładnie to chodzi, więc jesteśmy zadowoleni. Za parę dni przyjdziemy na jakąś tu jeszcze kontrolę, jak to wszystko, jak to funkcjonuje. Do usłyszenia, do zobaczenia. Poprosimy o suba, jeżeli będą jakieś pytania, komentarze, to dajcie jakąś informację, będziemy tutaj odpowiadać na Wasze pytania. Jakie tematy chcielibyście tutaj oglądać. Pozdrawiam, No Limits Energy, Osielsko koło Bydgoszczy.